Ben, Ben. Robię sobie popcorn. Jak widzicie, zaraz będzie strzelał popcorn. Tak, dobrze słyszałeś, że dostał bana. Dani Makian dostał bana. Witam, witam. Poczekamy, jak zacznie to strzelać. Witam, witam, siema, witam, witam. No ogólnie pozdrawiam Marcela Muszyński. Pozdrawiam cię, Benz.
No, witam, witam. O, ogólnie popcorn. Czekam, jak się olej nagrzeje. Pozdrawiam Jakuba Kołosławski. Pozdrawiam cię, Benz. No i czekam, czekam, jakoś nie strzela. A, Kobra sobie ogląda film. Ja robię popcorn. Nie, dużo oleju nie wpuściłem, tylko jakoś się tak za długo grzeje. Poczekajcie chwilę. Nie, nie ma dużo oleju, nie martwcie się, zaraz będzie strzelać. Mogę się do mnie odezwać dzisiaj o godzinie 10. Robiłem pozdrowienia zaległe. Mogę się odezwać, a nie teraz tu pitolisz mi. Dziękuję, do widzenia, będzie. Ja nie odpisuję? Zaraz zobaczę sobie. To wyślij mi screena, to będę wiedział. Bo wasze gadki, że niby wysyłaliście, to wiecie co jak. Bo nie zawsze mam czas, żeby odpisywać, ja mówiłem. Już nie raz, nie dwa. To weź mi screena, weź kiedy to było, to ogarnę.
Już słychać. Zaraz będzie popcorn. Mnie to nie zatkało, tylko ciebie zatkało. No to jak się zawiodłeś na mnie, to ja powiedziałem, że nie zawsze mam czas. Dzisiaj ogólnie o 10 rano zrobiłem pozdrowienie zaległe. Mogę cię przy proszeniu odezwać do mnie około 10 po 10. O co ci biega? Krótko na temat, Ben. No, dziękuję, dziękuję. To właśnie słychać. Zobaczymy, jak strzela.